W tym miejscu, bo to temat dzisiejszy to jest oświata, muszę poruszyć sprawę pisma, które świeże jest dosyć, wpłynęło dwudziestego drugiego kwietnia do Rady Miejskiej i w związku z tonem tego pisma pozwolę sobie w fragmentach niedużych tu je odczytać i poproszę o wyjaśnienia panią dyrektor w sprawie. Zwraca się zarówno do burmistrza miasta, jak i do Rady Miejskiej, Rada Rodziców Szkoły na Kamionce. Jako przedstawiciele rodziców dzieci uczęszczających do Szkoły Podstawowej numer cztery w Kamionce zwracamy się do pana burmistrza miasta Mikołowa Stanisława Piechuli oraz wszystkich radnych Rady Miasta Mikołów o podjęcie bezzwłocznych działań mających na celu zapewnienie naszym dzieciom zakończenie nauki w bieżącym roku szkolnym w bezpiecznych warunkach, a nadto mających na celu przywrócenie naszej szkoły do stanu poprzedniego i stanu gwarantującego higieniczne warunki nauki. Ja Państwu teraz przeczytam tylko takie wytłuszczenia, które mnie zaniepokoiły, dlatego że to mocne słowa zdecydowałem się tutaj, żeby na gorąco udzielono nam odpowiedzi. Sytuacja doprowadziła do tego, że jako rodzice obawiamy się o zdrowie i życie naszych dzieci. Najbardziej zatrważające dla nas rodziców jest to, że z zalanych sufitów w salach lekcyjnych po deszczu kapie woda, odpadają części tynków, a także to, że zostały zalane punkty oświetleniowe, które są częścią instalacji elektrycznej. W naszej ocenie w tej sytuacji zachodzi realne niebezpieczeństwo doznania uszczerbku na zdrowiu przez dzieci, które mają brać udział i biorą udział w zajęciach lekcyjnych w tych pomieszczeniach. W tej sytuacji zwracamy się do pana burmistrza miasta Mikołowa oraz wszystkich radnych miasta Mikołów o podjęcie bezzwłocznych działań mających na celu zapewnienie naszym dzieciom bezpieczeństwa poprzez zabezpieczenie pomieszczeń szkolnych, tak by nie doszło do tego, że dzieciom będą spadały na głowy części sufitów, czy będą narażone na porażenie prądem. Pismo jest do wglądu Radzie Miejskiej. Bardzo prosiłbym na świeżo, jakby pani dyrektor chciała, na pewno zna tą sytuację, parę słów nam powiedzieć.
Tę sytuację oczywiście znam. No i powiem tak, pamiętacie Państwo, że to nikt inny jak rodzice wnioskowali o rozbudowę szkoły. Nie można szkoły zamknąć i budować obok. Musi być rozbudowana w trakcie nauki. Tutaj referat inwestycji Urzędu Miasta nadzoruje to. Wiem, że to nie jest tak, że szkoła pływała w wodzie. Tam były drobne przecieki wody. Elektryk był natychmiast, sprawdził bezpieczeństwo, nie groziło to tam żadnym porażeniem, natomiast faktycznie kapała woda. W związku z tym pani dyrektor podjęła decyzję o wyprowadzeniu dwóch klas, bo trzeba powiedzieć, że to nie była cała szkoła znowu, tylko dwie klasy, na korytarz.
No niestety tak się złożyło, że w tym czasie była rekontrola, bo jak Państwo wiecie, na Kamionce było tak około stu czternastu kontroli w zeszłym roku. Była kontrola z kuratorium i pani wizytator poinformowała o tym dyrektora delegatury. Dyrektor do mnie zadzwonił, powiedział, że on nie może zrobić nic innego, jak zawiadomić sanepid. Sanepid był, sprawdził. Dzisiaj dostałam pismo z sanepidu, w którym proszą o dodatkowe zabezpieczenie. Ja z panem Adamikiem jestem w ciągłym kontakcie. Co się tylko dzieje, to proszę, żeby tam natychmiast poszedł inspektor nadzoru, żeby to sprawdził, żeby nie było zagrożenia dla dzieci, bo to jest dla nas najważniejsze. Natomiast powiem, że no, no rodzice nie idą nam też na rękę i to trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że jeżeli w trakcie roku buduje się szkołę, rozbudowuje się szkołę, zdejmuje się dach, no to musi się zdarzyć, że tam kropla wody gdzieś przecieknie. Może więcej niż kropla, bo aurę mamy niestety niesprzyjającą i wiem, że kolejne opady są zapowiedziane. My z panem burmistrzem jesteśmy umówieni do kuratora oświaty, chcemy w tej sprawie też porozmawiać. Mówię, ja uważam, że tutaj no, nie można przeginać w żadną stronę. Zależy nam wszystkim na tym, żeby ta szkoła została ukończona, rozbudowana i trzeba zrobić wszystko, żeby tak było.
Bardzo dziękuję pani dyrektor za wyjaśnienia. Czy jeszcze jakieś pytania do tej sprawy? Proszę, pan burmistrz.
Państwu uświadomię to, co powiedziała pani dyrektor, że ta szkoła ma non-stop kontrolę, tak? Kiedy nie była rozbudowywana, rodzice nasłali na tą szkołę, czy zawiadomili wszelkie możliwe kontrole, że szkoła jest za mała. Kiedy szkołę rozbudowujemy, są wszelkie możliwe kontrole, że szkołę rozbudowujemy. A więc, no, tak powiem, nie służy to temu, żeby rzeczywiście w terminie i fachowo dotrzeć do jak najszczęśliwego i terminowego końca tego wszystkiego, no ale skoro jedni drugim taki los próbują zgotować, to później są z tego konsekwencje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Jakubiec.
Ja w związku z tym, że też tego pisma dopiero dzisiaj poznałem, bo do mnie nie, że tak powiem, nie dotarło jeszcze. Mogę tylko powiedzieć tyle, że poprosiłem pana przewodniczącego w ubiegłym tygodniu, żeby się przejechał ze mną do szkoły numer cztery i zobaczył naocznie, jak to wygląda. No i nie do końca to są tylko kropelki, które tam akurat myśmy już byli po, po, po tym, jak to przesychało. W tej chwili się już robią czarne, że tak powiem, ślady. Różnie to różnie nazywają. Jedni plamkami, drudzy grzybkami.
Natomiast generalnie po prostu pan wiceburmistrz, mam nadzieję, to potwierdzi, zastosowano nieodpowiednią technologię, bo co opad, to się leje. O to chodzi. I tu jest problem, bo jak przyjdzie jakikolwiek kolejny deszcz, to znowu będziemy tam pływać. I, i nie możemy tego tak traktować zupełnie, że to jest wina rodziców. Każdy rodzic swoje dziecko się boi. No, jeżeli z kratki wentylacyjnej nagle wypada na ławkę malta, bo tam muruje komin i wpadło mu do komina, nie? Tu kawałek farby, tu kawałek tynku trzeba zrzucić, bo już jest głuchy. No rodziców to niepokoi, no i y, tam pod tym pismem jest podpisany kto? Rada Rodziców, tak? No.
Rada Rodziców Szkoły Podstawowej numer cztery w Mikołowie Kamionce.
No i rodzice no też się czują odpowiedzialni i dlatego uważam, że nie wiem, jak to zrobić, ale, ale no w każdym razie technologię tej roboty trzeba zmienić, bo tak to się nie da robić dalej. W tej chwili stoją mury wyciągnięte, niespięte, nie daj Boże, jak przyjdzie jakiś ten, co się cokolwiek w tym stanie, bo wieńce dopiero próbują robić. Idzie to wszystko jak krew z nosa, bo o siódmej rano się pojawiają, bo po piętnastej już nie ma nikogo. Normalnie jakby to robiła brygada górali, to już by ten dach był na tej szkole położony po tych półtora miesiąca. Dziękuję.
Chcę jeszcze nadmienić Państwu, że Rada Rodziców Szkoły Podstawowej na Kamionce do wiadomości przesłała to pismo również do Gazety Mikołowskiej, Dziennika Zachodniego, Gazety Wyborczej i redakcji telewizji T V N. Proszę bardzo, Pani Radna Chmielorz.
Ja zastanawiam się po prostu nad zasadnością prowadzenia lekcji w salach, które się remontuje, które się rozbudowuje, które są w pewien sposób poprzez tą rozbudowę narażone na, tak jak tutaj mówicie, odpadanie tynków czy przeciekanie dachu. Nie wiem, chciałabym, żeby odpowiednie, czy odpowiedni inspektor sprawdził, czy jest to zgodne z przepisami B H P, czy te dzieci faktycznie muszą w takich warunkach się uczyć, czy nie ma jakiejś innej możliwości zapewnienia im zastępczych sal na czas największych, najtrudniejszych i najcięższych prac związanych z rozbudową szkoły. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że sytuacja jest trudna i ciężka, jeżeli chodzi o lokale, natomiast jeżeli chodzi o dzieci, należy zrobić wszystko, żeby im bezpieczeństwo zapewnić.
Proszę bardzo, Pani Dyrektor, czy istnieje taka możliwość techniczna, żeby wyprowadzić dzieci ze szkoły? Prosimy do mikrofonu, Pani Dyrektor.
Przepraszam, już <clears throat> mówiąc szczerze, nie wiem gdzie, bo jak Państwo usłyszeli, nasze szkoły i tak są ciasne. Więc y, jeśli chodzi o wybór technologii takiej czy nie innej, no to już przepraszam, ale pytanie nie do mnie, absolutnie się na tym nie znam i chyba już nie chcę się nawet znać na tym. Natomiast jeśli chodzi o miejsca, to pamiętacie Państwo, próbowaliśmy już wcześniej odciążyć trochę Kamionkę, proponowaliśmy, żeby część zajęć, ale w domu sołeckim się nie da, tu się nie da, no więc praktycznie rzecz biorąc nie ma gdzie.
Szkoła, żadnej w szkole mikołowskiej nie ma na tyle miejsc, że na przykład można było do, dowieść dzieci, wszystkie dzieci z Kamionki. Poza tym, jak mówię, no tam zalanie dotyczy, w piśmie nie wiem, czy akurat jest dzisiaj, czy tam w tym sanepidowskim, dotyczy chyba trzech sal, prawda?
Trzech sale plus łazienka.
Tak, plus łazienka, więc to nie są też wszystkie sale. Naprawdę, ja prosiłam już kolegę Adamika, czyli pana, który zajmuje się inwestycjami, żeby jeszcze dodatkowo zabezpieczyli w jakiś sposób, no bo słyszałam, że kolejne opady idą. Natomiast no, wydaje mi się, że tutaj no, musimy to skończyć, musimy tą szkołę rozbudować.
Mhm.
Natomiast gdzie dowieść, no to może Państwo mają jakiś pomysł, bo ja naprawdę już nie.
Mhm. Problemu na dzisiejszej sesji na pewno nie rozwiążemy w tej kwestii.
Chyba nie rozwiążemy.
Wierzę tu, że tu pani...
No a ja mam cztery tygodnie, bo inspektor sanitarny dał mi czas zgodnie z kodeksem cztery tygodnie na to, żeby zabezpieczyć albo ewentualnie coś zrobić tam.
Tak, tak. Mhm. Dobrze. W kolejności pani radna Hajduk jest i pan radny Krzysztof Jakubiec. Proszę.
Chciałabym tylko dodać, że zgadzam się z panią Chmielorz, że dobro dzieci jest i bezpieczeństwo dzieci jest tutaj najważniejsze i to, to jest bezsprzeczne, ale z drugiej strony radni, chcę przypomnieć, że radni Komisji Społecznej mieli dużo wątpliwości i pytań, czy został wybrany odpowiedni wariant rozbudowy. Myśmy gdzieś tam pytali się, czy jest to wariant bezpieczny, czy dzieci będą bezpieczne i zapewniano nas, że jak najbardziej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pan radny Jakubiec.
Tylko jedną rzecz chcę dodać, żeby już tu nie było takiego zupełnego, zupełnej tragedii. Ławki są wyniesione na korytarz, zajęcia się prowadzi na korytarzu i wiem, że są czynione starania, żeby te dwie sale wyłączone w przyziemiu sanepid dopuścił warunkowo na okres zadaszenia tej górnej części. Wtedy by to poprawiło na tyle sytuację, że prawdopodobnie sobie szkoła z tym poradzi. Tylko na dzień dzisiejszy mają zakaz tam prowadzenia zajęć lekcyjnych, no bo jest to za nisko i w piwnicy. Także myślę, że jeżeli sanepid się na to godzi, to sytuacja się poprawi z klasami. Dziękuję.
Ja też tutaj rozmawiałem z nauczycielami z tej szkoły i też są to wspaniali pedagodzy i robią wszystko, żeby dzieci po prostu nie odczuły tego, że te zajęcia są w innych warunkach niż dotychczas. Proszę bardzo, pani radna Świerko.
Stoi budynek po żłobku na ulicy Konstytucji trzeciego Maja. Był przygotowywany pod klasy pierwsze, jak się nie mylę, i do tej pory jest niewykorzystany. Dlaczego te dzieci nie mogłyby ewentualnie tam być przemieszczone i ewentualnie tam się uczyć przez ten okres? Dziękuję.
Proszę bardzo o odpowiedź. Nie wiem, czy pan dyrektor, czy pan burmistrz.
<clears throat> Rozwiązanie na każdy problem jest. Tylko trudno jest zrealizować, kiedy rodzice chcą jednocześnie zachować swoje dotychczasowe przywileje, a jeszcze zyskać kolejne. Tak? Spokojnie można w szkole na Kamionce wyłączyć to piętro z używania, wydłużyć godziny lekcyjne i przenieść wszystkich o piętro niżej. Tak? Tylko to znowu nie odpowiada rodzicom. Jeżeli pani chciałaby dzieci z Kamionki przewozić do żłobka, oczywiście zakładając, że mielibyśmy pieniądze i wcześniej tam szkołę przygotowali, to byłoby dobrze zapytać, którzy rodzice się zgodzą na przewożenie dzieci do Mikołowa, do centrum. To różne pomysły możemy rzucać, tylko później znowu będziemy w żłobku, który w ogóle nie jest przystosowany na szkołę, przeżywać dziesiątki kontroli, które będą tam nasyłali niezadowoleni rodzice. A więc mamy chwilę trudności, tak? Musimy i rozbudować szkołę, i spełnić pewne wymagania, więc próbujmy razem w jak, na, w jak najbezpieczniejszy sposób, ale zgodny przejść przez te trudności, żeby od września mogła zacząć funkcjonować większa, rozbudowana szkoła. Chciałbym, żeby Państwo też zrozumieli to, że jeżeli jakiś, e, jakaś firma wygrywa przetarg, to my już wiele później nie możemy tej firmie ingerować poza to, co ona ma zrobić i w jakim terminie. Możemy utrudniać w każdym miejscu i kontrolować, natomiast musimy wtedy założyć, że się nie uda dotrzymać terminu. Tak jak wszędzie będziemy nasyłać inspektora, który to czy tamto będzie wstrzymywał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania?